Cześć Wam! Witamy w Styx, Master of Shadow. Jest to gra, w której wcielamy się w rolę karła, że tak powiem ogra, który ma uratować swoją rasę przed, przed stadem ludzi. A więc zaczynamy. Yy, no, jakby nie patrzeć, jest on podobny do trolla, a nie ogra. Jest to typowa taka skradanka, która ma na celu nie, nie, nie zabijanie.
Maybe I study these cocoons more closely.
Tu widzimy, możemy sobie zatrzymać
Fascinating. Ah, quite so, my dear colleague. I'd be willing to give my complete edition of the encyclopedia.
i, i zabić y, potajemnie, ale, ale po prostu nikt nie będzie tego próbował w tej grze, prawda, bo ta gra się opiera tylko na zabijaniu, a nie o, a nie na, y, tylko na skradaniu, przepraszam, ponie, a nie, no poniekąd może na zabijaniu przeciwników, ale no głównym celem, głównym, że tak powiem, przesłaniem tej gry są skradanki, tak jak Dishonored. No może nie jest aż tak podobna, bo nie mamy tyle czarów, no ale zresztą zobaczycie sami, tu można, autorzy nam dali do wyboru zgasić pochodnie, czy nie zgasić pochodnie. Ja wam teraz pokażę to, z racji tego, że mam ustawione na rzucanie piaskiem. Pokażę wam to, jak to działa. No, jest pochodnia, prawda? Nasz bohater rzuca i pochodni, prawda, z ogniem nie ma.
A quick peek through the keyhole just to make sure the way is clear.
Tu można ewentualnie, tak jak w Dishonored, tak samo autorzy nas nam dali do wyboru, można podglądnąć przez klucz od drzwi, szparę, że tak powiem, od drzwi, kto tam jest, po drugiej stronie kto nie, a jak wszystko jest bezpieczne, to można chodzić, prawda? Chodzić można. Musimy poczekać, aż ten przemiły ogr nam otworzy, upora się z drzwiami i można bezpiecznie chodzić, prawda?
Amber, I gotta get some now. My head is gonna explode.
O, tu nasz, nasz bohater się dopomina coś w rodzaju aspiryny. Jest to amber. Tak jest. No teraz oczywiście podniesiemy, ponieważ no, naszego bohatera boli głowa, jak domniemywam, no to podniesiemy to, zobaczymy, co się stanie.
Oblizuje się jak krowa po mleku. Och, dodał, dodał siły sobie. Szkoda, że nie ma żadnej niewiasty, to by zobaczył, jak fajnie by było rżnąć ją. O, możemy zbierać monety. Tutaj, aha. Yy, w grze mamy do wyboru zdolności. Ja tych zdolności do końca nie opanowałem, ponieważ no, yy, grę przechodziłem w zasadzie od trzech dni. Także no, pokażę wam tylko część tego, co potrafi nasz bohater. Tu możemy się po wypiciu tego napoju zmienić w klona, że tak powiem, i przenikać przez różne wnęki, ściany. Zaraz wam pokażę.
Well, I got no choice. I'll need some help.
Tu oczywiście taka plazma powstaje z tej plazmy. Interact trzeba zrobić. No dalej. No. Interact. Nie wiem, nie działa. Nie wiem, dlaczego mi nie działa akurat. Ogólnie gra jest bardzo fajna, bardzo żywiołowa. Znaczy żywiołowa, no. Żywiołowa w tym sensie, że yy, jest bardzo, jak to się mówi? Z dreszczykiem, o. Zaraz zrobimy może, wpadłem na taki pomysł. Wybieramy jedynkę.
Hello there, Cash.
O, Interact, proszę bardzo, jest.
Run carcass. Ugh. Damn it, I hate doing that.
Taki nasz bohater, widzicie, przechodzi tutaj.
Quick! Through the gate.
Aha.
Pull lever.
I tu trzeba otworzyć przy pomocy tego bohatera naszego klona bramę. No, nie wiem, czy graliście może w Darksiders, to tak na tej samej zasadzie te gry działają.
Yeah.
Teraz się przemienimy z powrotem.
Want something done right? Steal a body and do it yourself. <laughs>
Idziemy. Idziemy zgasić tą pochodnię, bo ta pochodnia e, ustawiona źle. Tutaj jest.
I Closer.
Dalej.
No, there's nothing.
Jest
Something moving over there.
O, widzicie, przez różne tam wnęki możemy, kanały. Oczywiście nasz bohater może podążać za. Możemy go zabić oczywiście. O, jak przytrzymamy, to jest podduszanie, tak jak w M M A. I chuj, zabieramy ciało. Tutaj gdzieś położymy, żeby kompanii jego nie widzieli. I idziemy dalej. Interact czy... Nie, tutaj musimy iść. Nie. Aha. Ale zobaczymy, co jest za, za kurtką, że tak powiem. No widzicie, gra, choć mój komputer jest dosyć stary, bo y, ma dwuletnie doświadczenie w prowadzeniu mnie przez życie, ale no gra jest na takim bardzo fajnym poziomie, że tak powiem. No tutaj nie byłem, tutaj nie byłem, ciekawe co tutaj jest. A, proszę bardzo, monetki. No i spadamy. Dobrze, że nasz, naszemu bohaterowi nic nie jest w tej odległości.
Gigantic here.
Amber Vision.
I'll have to use the amber vision to find my way.
Y, fajny małe. No, zobaczymy sobie. Trójeczkę trzeba wybrać. Gdzie musisz iść? Aha. Tak. Rzucimy piaskiem. Gra jest typowo pod skradankę, także o, widzicie, tutaj śpikolo, więc nie będziemy jego budzić, chyba że możemy zabić. Ale yy, chyba to tak jak w Dishonored, yy, że zabijanie powoduje inny scenariusz w grze. O, ktoś tam nas zauważył. Jednak teraz trzeba, trzeba być ostrożny. Nie wiem, jak ja to wprawdzie zrobiłem, ale jakoś zrobiłem, że o, tu mamy drugi płyn, to się napijemy. Zresztą nasz bohater, powiem wam, że nie umie w konfrontacji, że tak powiem, no, machać tym, tym małym mieczem, no, ale
There. Stay closer.
trzeba się schować do szafy. Schowamy się do szafy i zobaczymy, co nasi...
No. Czy wykryje, czy nie wykryje? Nie wykrył. Więc z szafy się ulatniamy. Dobrze, że możemy się chować w różnych tam miejscach, zakamarkach. Gdzie? Cwaniak. Wrócił się. No ale nieważne. Prawdę mówiąc, nie wiem, dlaczego on śpi. Czy nas chwytają? Tak. I zobaczycie właśnie walkę, w której nasz bohater no nijak sobie nie radzi. Jest tu Perry, ale no nijak sobie bohater nam nie radzi. Zaczynamy no od nowa. Ja wam nie będę pokazywał ponownie start. Wiecie co, co i jak jest grane w tej grze, także zamykamy ją. No i myślę, że wstawka z gry wam się podobała. No i od was zależy, czy kupicie, czy nie. Na razie.